Dzień dobry wszystkim, witam Was serdecznie na kanale rodzinnym Mora Family Vlog. Dzisiaj taki film trochę pogadankowy z pól nicości, na których jestem. Trochę tutaj wieje, jak w Kieleckim, ale jest przyjemnie. W końcu nie jest gorąca pogoda, nie jest upalnie. I chciałem Wam opowiedzieć, no bo z tytułu filmu coś będziecie tutaj się domyślali, wnioskowali, co się u nas wydarzyło, co z Karimem, czy wszystko dobrze i tak dalej. Także odpowiem na wszystkie wątpliwości i opowiem Wam, co się wydarzyło w tym dzisiejszym odcinku, na który serdecznie Was zapraszam. Chciałem Wam opowiedzieć właśnie w tym filmie, co się wydarzyło. Teraz jak sobie tak myślę, to tak jak ostatnio Karim był w szpitalu i z nim byliśmy, to się wydarzyło też w czwartek. Nie wiem, te czwartki są jakieś takie widocznie pechowe. Znowu dostał temperatury i to takiej dosyć wysokiej. Daliśmy mu jakieś leki na obniżenie gorączki, ale to w ogóle nie działało. Anna próbowała go uśpić. No i gdzieś tak była godzina przed północą, no on nie mógł spać, bo się męczył, bo ta temperatura miał 39,8, no i w ogóle nie chciała mu ta gorączka spaść, tak? I no Jana spanikowała, on jeszcze dostał takich dreszczy. No i co tu robić? No to zadzwonimy po ambulans. Ja mówię, no ale to jest naprawdę konieczne, żeby ambulans ten... Może poczekajmy jeszcze, spadnie mu ta gorączka, dajmy mu jeszcze ten Nurofen czy coś tam, ten dla dzieci taki. Nie, nie, dzwonimy. Ona wystraszona, no to dobrze, no to zadzwonimy, no to jak ten... Zadzwoniliśmy, Anna tam wyjaśniła, co się dzieje. No i oni się pytają, czy chcemy, żeby przysłać kogoś tam z medyków. No i tak, i wtedy wysłali karetkę do nas, przyjechała karetka, nie wiem, na sygnale chyba nie jechali, bo nie słyszałem, żeby wyły te sygnały, te syreny. No ale zatrzymali się pod blokiem Myśmy się ubrali, znaczy Anna ubrała siebie, Karima. I początkowo no to ja ich tylko odprowadziłem do tej karetki, bo nie wiedziałem też, jak to się skończy. Ja pomyślałem sobie, no to nie będę tam na razie stał z nimi. Zobaczymy, jak to będzie też wyglądało. Czy oni go po prostu przebadają, bo tam też był jakiś personel medyczny w tej karetce i go puszczą po prostu na górę. Coś stwierdzą, albo ten, albo go zabiorą i pojadą tam do tego szpitala. No i okazało się, że jednak zabrali go do szpitala i Karim pojechał tam za mną. No ja wsiadłem w samochód, no, zdążyłem się ubrać i dojechałem do nich. Powiem wam, że zastanawiałem, znaczy może i bym nagrał coś, przeszło mi przez myśl, o, w ten sposób ujmę, żeby może nawet telefonem jakieś urywki nagrać w tym szpitalu i żeby wam pokazać, jak też taki szpital wygląda w Rumunii. Czy się różni tym, jak wyglądają szpitale w Polsce? Za chwilę do tego też przejdę i będę to gdzieś omawiał, ale nie miałem w ogóle do tego gdzieś głowy. Z racji tego, że powiem wam, miałem bardzo ciężki tydzień w pracy. Byłem jeszcze tak wycieńczony i umysłowo, i fizycznie po mojej pracy, którą zresztą bardzo lubię, ale gdzieś zmęczenie tak się wdało po prostu we mnie, że nie byłem w stanie myśleć o tym, żeby coś nagrywać, nawet po prostu odrzucało mnie, nawet żeby bez jakiegokolwiek komentarza włączyć telefon, gdzieś tam nagrać coś w tym szpitalu, jakieś takie przebitki, czy ten, myślę tak, nie, ja po prostu nawet nie chcę tego widzieć w kamerze, żeby tam nagrywać, czy ten, myślę tak, nie, nie, to nie jest moment do tego, żeby nagrywać i pokazywać. Jak będę miał na to po prostu czas, jak będę miał przede wszystkim siłę, to wtedy zrobię vloga i po prostu o tym powiem. A to nie było miejsca ani czas na to, żeby tam nagrywać, więc nie nagrywałem. I teraz opowiadam. Teraz jestem wypoczęty. Dopiero dzisiaj jest niedziela, jak ja nagrywam ten film. Teraz mija nasz weekend, siedzimy w domu i nic nie nagrałem z naszego tutaj weekendu, bo po pierwsze nic się takiego nie działo, a w kuchni jakbym miał tylko nagrywać gotowanie jakieś, no to uważałem, że nie będę robił gotowania na ekranie we vlogu tylko. Poza tym nie chciałem czegoś robić też, jak to się mówi, z jakiegoś przymusu. Dla mnie nagrywanie ma być przyjemnością, że ja po prostu to muszę czuć, że chcę coś nagrać, że to ma być zrobione z serca coś, a nie na siłę. Tak jak teraz mówię, jestem wypoczęty, dzisiaj pospałem do 8:30. Nie, to jest po prostu nie do wiary, że ja tyle mogłem spać. Ale dzisiaj mam <laughs> siłę i moc, <laughs> że mogę tutaj poopowiadać do Was, powiedzieć, co się właśnie wydarzyło. Wczoraj takiej siły jeszcze nie miałem. Wczoraj jeszcze byłem trochę wykończony, bo Też i wczoraj wcześniej w sumie wstałem, obudziłem się, nie wiem, nie mogłem spać w nocy. Wtedy, co byliśmy z Karimem w szpitalu, to też zajęło nam tam gdzieś do 3:00 w nocy pobyt, parę godzin ładnych, tak? Wróciliśmy, to jak poszedłem spać, to poszedłem spać o 4:00. I okej, mimo że zaczynam pracę o 9:00, no to obudziłem się ta 8:20, ale to i tak było mało spania, te 4 godziny tak około. To i tak było mało i też czułem się w sumie bardzo zmęczony. I co? I zaraz wam powiem, tylko jeszcze chwila przerwy, bo tu dopijam sobie kawę i parę łyczków i będę kontynuował. I ja wtedy wiedziałem, że po prostu muszę pracować. Anna nawet mi sugerowała, żebym sobie wziął wolne. Ale dobra, o tym będę jeszcze mówił, bo chciałem powiedzieć w ogóle, że zakończyć temat tego szpitala. Jak tam jeszcze było, tak? Powiem w ten sposób, że Karim został tam przebadany najpierw, później mu zrobili badanie krwi. No, okazało się, że no, to jest jakieś takie chwilowe osłabienie po prostu, no, jakieś takie, czy to wirusowe, czy ten, coś tam wyszły jakieś trochę gorsze te badania z krwi, ale ani go nie kaszlało, ani ten. Ja myślałem po prostu, że to jest przyczyna tego, że mu bardzo idą te zęby teraz, że na górze, że tak się przedzierają, on się ślini jak buldog taki francuski. No i gdzieś ja cały czas dalej może nawet myślę, że to ma gdzieś taki wpływ na to, jak on po prostu gorączkował i ten, bo w zasadzie nic takiego też tam nie wyszło, ani z tych badań i ten, oni sami niczego takiego nie stwierdzili, no, czy to wirusowe, czy ten, no, cholera wie, tylko tak mówią w tych szpitalach. Jeszcze powiem wam, no później wróciliśmy, tak, Karim już później jakoś mu zelżała trochę ta gorączka i dostawał takie w czopkach takie na temperaturę. To gdzieś było bardziej skuteczne i to gdzieś bardziej na niego lepiej działało, także to mu stosowaliśmy i do tej pory jeszcze, bo dzisiaj jest niedziela, ale tak, jeszcze wczoraj miał taką delikatną temperaturę na noc, w sobotę, ale to już nie było te 39, to już było takie 37,5, 37,8, gdzieś w tych granicach. I już widać było po nim, że jest po prostu lepiej, że się lepiej czuje, że dziecko po prostu dochodzi do siebie. Nie wychodziliśmy z nim nigdzie przez ten weekend, no może tylko no wyszliśmy, tak, w sobotę wyszliśmy, ale to podjechaliśmy tylko na Badania jeszcze takie, żeby mu zrobić. Czekamy na wyniki analizy moczu. Byliśmy w laboratorium to zawieźć i w międzyczasie on siedział cały czas w samochodzie. Najpierw ze mną, jak Anna poszła zanieść tą próbkę do analizy, a później siedział za mną w samochodzie, jak ja poszedłem na zakupy na plac taki targowy, który gdzieś tam pokazywałem w jednym z vlogów. Zrobiłem zakupy, warzywa, jakieś owoce i tak dalej. No i wróciliśmy do domu i później wszystko się w domu też toczyło i ten. Także już widać, że jest dużo lepiej z nim. Nie ma się czym po prostu martwić. No chwilowe takie, no tak to jest z dziećmi, jak są po prostu małe. To i tak wydaje mi się, że on mało choruje. To jest drugi raz, gdzie mu się coś tam takiego przytrafiło trochę. To gorączkowanie i ten, no myślę, że to jest normalne, trzeba się z tym liczyć. On jest suplementowany witaminą D3 i to taką mu daję, gdzie jest w jednej kropli jest 500 jednostek. Ja to mu nabieram taką miarkę, gdzie tam jest 10-15 tych kropel. Ja tam nie liczę, ile tego jest. Dostaję takie z 10 tysięcy tej witaminy, jak nic albo więcej. Do tego mu kupiliśmy witaminę K2. No i dzisiaj musimy iść właśnie do farmacjatej, żeby kupić to K2, bo się skończyło. Witaminę D3, takie dwa flakoniki zamawiałem w Polsce i to mu przywiozłem. No i to mu jeszcze jeden mamy trochę tam, to ten, no ale w przyszłym miesiącu trzeba będzie coś mu kupić też, bo to już się skończy tak samo. Ale przez to, że on bierze też te witaminy, no to jest bardziej odporny, tak? Nie bierze jakichś tam śmiesznych jednostek po 802 krople, czy po 502 krople i ten, jak to lekarze zalecają, żeby dać dziecku, to nie ma sensu w ogóle, ale to nie jest film, w którym ja się będę tutaj wypowiadał o tych sprawach medycznych. I tak, z Karimem jest dobrze już teraz. Ja wtedy, tak jak mówię, musiałem pracować w piątek, ponieważ miałem bardzo dużo pracy zaległej. Nie dlatego, że coś zawaliłem, tylko po prostu mieliśmy te święta wielkanocne. Nie pracowaliśmy przez wiele dni. W Polsce pracowali w poniedziałek, gdzie myśmy mieli poniedziałek wielkanocny, 6 maja, i przesyłali zgłoszenia, sprawy do zrobienia. Jak ja przyszedłem we wtorek do biura, jeszcze nie było koleżanki Ewy i mieliśmy tam coś 56 nowych spraw, które musiałem, ja, no właściwie no, musiałem czy nie musiałem, ja je rozdzieliłem pomiędzy wszystkich u nas w teamie.
żeby to wszystko posprawdzać i tak dalej. Z 2 godziny spędziłem na same rozdzielanie tej pracy, bo to też nie mogłem robić pewnych rzeczy na pałę. Nie będę tu tłumaczył procesów, jak działają, czym dokładnie tam się to charakteryzuje, ale po prostu potrzebowałem na to czasu. Później zająć się tą pracą, <laughs> którą miałem do zrobienia, ale było tego wszystkiego tak dużo, że ciągło się to do piątku, żeby wszystkie te sprawy wyprostować, żeby to zrobić. Bo to nie jest tak, że jak w poprzednich pracach, że czekałem na jakiś telefon, że ktoś zadzwoni i czy będę w tym biurze, czy będę pracował z domu, czy to wtedy te moje inne prace to tak wyglądały, że nie musiałem się przejmować tym, jakby mnie nie było w pracy. A tutaj po prostu musiałem się przejmować, bo wiedziałem, że inni mają też dużo do zrobienia i że oni tego nie zrobią za mnie. Dlatego ja nie chciałem brać wolnego wtedy w piątek. Po prostu wiedziałem, że jeszcze bardziej mi się to skumuluje i że ja już później się tak zacnę w tym wszystkim, że no nie wiem, będę musiał brać nadgodziny, czy co zrobić, tak, bo musiałem się z tym odrobić, tak. To było coś, co musiałem zrobić w tej pracy. Ja jestem taki też, że przywiązuję wagę do tego, co mam do zrobienia. Nie potrafię tak olewać, tak jak niektórzy olewają, niektórzy się nie przejmują. Ja jestem inny po prostu. No i chciałem po prostu zrobić to, co miałem do zrobienia, tak. No i nie wziąłem wtedy wolnego w piątek. Byłem zmęczony, trochę wolniej oczywiście musiałem działać na tak zwanych wolnych obrotach w tej pracy, no ale jakoś przeżyłem ten dzień, odrobiłem się z większością tego, co miałem zaplanowane. Jeszcze tam trochę jest na poniedziałek, ale to już nie są tak, żebym teraz musiał nie wiadomo jak się martwić. No i co? I tak po prostu mija teraz ten weekend. Wszystko jest już na tą chwilę na najlepszej drodze. Chciałem jeszcze teraz, tylko jak trochę przestanie wiać i tam przejdę dalej, żeby powiedzieć jeszcze, jak wyglądają te szpitale w Rumunii, czy coś się różnią od tego, jak jest w Polsce. Jak byliśmy w tym szpitalu, to Anna mnie zapytała w ten sposób, czy szpitale w Polsce wyglądają podobnie jak w Rumunii. Ja powiedziałem, że niczym się nie różnią. I co miałem na myśli, to chodzi o to, że infrastruktura takich publicznych szpitali wygląda biednie. Te ściany takie, wiecie, odrapane, takie to widać, że to jeszcze się zatrzymało w jakichś dawnych latach 80., czy ten, no po prostu biednie te szpitale wyglądają. Ja też nie jestem człowiekiem, który gdzieś tam nie wiadomo jak łaził po szpitalach, ale miałem w Krakowie bliską rodzinę, babcię czy dziadka, gdzie ich odwiedzałem w szpitalach i ja takie te szpitale pamiętam. Ja pamiętam, jak poszedłem do szpitala Narutowicza odwiedzić babcię. Powiem wam, że Ja tam po prostu nie wiedziałem, jak wytrzymać w tym szpitalu. Tam był taki zapach, taki nieprzyjemny, nie wiem, czy to było tak spowodowane, że ci ludzie tam nieumyci byli, czy coś, no nie wiem, czy taki zapach jakiejś takiej choroby, nie wiem czego ten zapach, tak specyficzny, ale ja tam po prostu chodziłem i cały czas na wymioty mnie zbierało w tym Narutowiczu. Dopiero po jakimś czasie, jak tam <laughs> nawdychałem się tego, to się przyzwyczaiłem. Tego zapachu nie czułem. Okej, może tutaj w tym szpitalu, jak byliśmy, to był szpital Marii Skłodowskiej-Curie, taki oddział dziecięcy. Była tam taki oddział przyjęć, coś takiego jak ten nasz SOR, taki w Polsce, tak? I tam była kolejka, było bardzo dużo właśnie ludzi, rodziców z dziećmi, z małymi dziećmi, jacyś starsi, nastolatkowie, jakaś dziewczyna przyjechała, której słabo było, miała coś na głowie takie, nie wiem, czy się uderzyła gdzieś, czy coś, która prawie mdlała. No to jak ona prawie upadała tam, to miała gdzieś pierwszeństwo, mimo że te dzieci małe tam czekały, no bo jak ona traci przytomność, no to ją przyjęli, żeby zobaczyć, czy zaraz się nie przekręci, czy ten. No takie wrażenia te dzieci płaczące, niektóre takie małe. No powiem wam, że specyficzne miejsce, że to jest tak najłagodniej, żeby powiedzieć, jak to wyglądało tam, tak? Po prostu dużo się działo, takich rzeczy mało pozytywnych w tym miejscu. Wszyscy ci rodzice czekający w kolejce, my czekający, jak ja tam przyjechałem, do nich dojechałem, to się pytałem, jak długo my tu jeszcze mamy czekać, czy oni coś się określili, no że pół godziny. I powiem wam, że faktycznie gdzieś tak było, że z te pół godziny, może 40 minut czekaliśmy, aż nas przyjmą. Oni tam wywoływali po nazwiskach, kto ma przyjść, kto wchodzi następny, czasami po kilka osób wchodziło, bo tam było wiele gdzieś w środku jakichś tych lekarzy, którzy przyjmowali, którzy badali. Ja tam nie wchodziłem, po prostu czekałem na poczekalni. Anna wchodziła z Karimem, bo sobie myślę, no i tak ona będzie rozmawiała. Ja jakichś tam tych medycznych przypadłości po rumuńsku to nie zrozumiem, bo to już jest wszystko trudnym językiem. Niech ona idzie, niech ona tam dyskutuje, tak? No i ja tylko czekałem na nich na korytarzu. Ale obserwowałem właśnie, co się działo. Obserwowałem właśnie, jak to wygląda. Tak jak mówię, ja byłem wtedy i bardzo zmęczony po tej mojej pracy, wykończony właściwie. Jeszcze w ten piątek wtedy, jak wróciliśmy, jak ja miałem pracować, jak się obudziłem o tej 8:20, ktoś powie, no 8:20, no to ten, ale poszedłem spać o 4:00 z minutami, no to 4 godziny, a jeszcze A jeszcze po takim intensywnym tygodniu to nie było dużo tego spania. Także no, było ciężko funkcjonować. Naprawdę ciężko. A co dopiero właśnie, tak jak wspomniałem wcześniej, o jakimś nagrywaniu tam w tym szpitalu. Miałem obrzydzenie do tego, żeby włączyć jakąkolwiek kamerę. Tak, nie chciałem tego robić nawet żeby bez jakiegoś komentarza, tak jak wspomniałem, tak. No i nie nagrałem, ale teraz się dzielę właśnie z wami taką opinią, spostrzeżeniami, jak to wygląda. Także te szpitale tutaj w Rumunii to no, wyglądają podobnie jak w Polsce. Nie wiem, mnie tak się wydaje, że też jedna rzecz, że mimo tej dużej kolejki, że tam naprawdę było dużo ludzi, może to nie były takie przypadki też, że nie wiem, że ktoś tam ze złamaniem przyjechał z jakimś rozcięciem czy z czymś. Nie widziałem takich dramatycznych scen. Może to też było spowodowane, że sprawniej to szło, że faktycznie no trzeba było poczekać, no bo też jak kogoś mają przebadać, to nie przebadają może w 2 minuty, no potrzebują ci lekarze czasu. Wydaje mi się, że to sprawnie szło w miarę. Sprawnie szło, że muszę to pod tym względem pochwalić, że okej, infrastruktura z czasów komuny w tym szpitalu, ale nawet sprawnie to szło. Ja kiedyś byłem też w szpitalu okulistycznym tutaj w Rumunii. Nie, wiecie co, ja to już dziś idę, jak faktycznie, jak ja to powtarzam, do lekarza, jak mi już rękę urywa, o, wisi na włosku <laughs> ręka, jak ja to mówię. Ja nie jestem z tych, co chodzą po lekarzach, tak? Ja jestem z tych, co płacą składki na tych innych, którzy chodzą i wiecie, o co chodzi, tak? I korzystają nadmiernie ze służby publicznej. Anna miała później też rację, powiedziała tak, że i tak na drugi dzień dyskutowaliśmy i powiedziała tak, popatrzcie, dobrze, że pojechaliśmy mimo wszystko do tego szpitala, ja spanikowałam, ale dobrze, bo tak, poszlibyśmy do lekarki prywatnej, u której kiedyś byliśmy, ona bierze 200 lejów za wizytę, to byśmy musieli zapłacić te dwie stówki. Poza tym poprzednim razem ona i tak nas wysłała do tego szpitala, żebyśmy tam zrobili badania. A myśmy pojechali prosto do tego szpitala, pomijając tą lekarkę, nie płacąc jej 200 lejów za wizytę. Badania mieliśmy zrobione tam po prostu, no też nie mogę powiedzieć, że za darmo, bo fizycznie tam nie zapłaciliśmy, ale płacimy te składki. Tu są składki bardzo duże na ubezpieczenie zdrowotne w Rumunii z pensji. Więcej tu pobierają tego wszystkiego niż w Polsce. No i na coś to idzie, tak? No jeżeli my to płacimy, jeżeli są tak horrendalne potrącenia z pensji na to wszystko, no to uważam, że raz na czas jak się skorzysta właśnie z takiej pomocy publicznej, no to chyba nam się należy. Wręcz, wręcz, wręcz tak. <laughs> Dokładnie. Film, ten kanał nie jest o takich wydarzeniach tutaj politycznych. Drugi, który prowadzę, to tam się wypowiadam, ale myślę, no tak na zdrowy rozum, nawet na tym kanale, no to można wspomnieć o takich rzeczach, tak, no, że płacąc po prostu to Na te wszystkie składki, tak, zdrowotne, no to wartałoby z tego też trochę skorzystać, a nie za każdym razem, tylko prywatnie iść, tak? No. Niezależnie, czy się ma pieniądze, czy się nie ma pieniędzy. No. Ja tak uważam. Zawsze jak tędy przechodzę, to ktoś tutaj odkurza. Ile razy bym ostatnio tędy nie przyszedł, to słychać jakiś odkurzacz. Chwila przerwy. Także tak to jest. Teraz z Karimem jest po prostu już lepiej. Jeszcze tak, nie wiem, reasumując a propos tych szpitali, jestem pozytywnie zaskoczony szybkością obsługi. No okej, no spędziliśmy tam może trochę tego czasu, ale wydaje mi się, że to było o wiele szybciej. A, jeszcze zacząłem mówić o tym szpitalu okulistycznym, w którym byłem. On tak samo wyglądał obskurnie, ale tam długo czekałem. Tam czekałem chyba ze 2 godziny, zanim mnie przyjęli. A co mi się stało z okiem? Po prostu mi pękło jakieś naczynko i wyglądałem, jakby mi ktoś podbił to oko, jakbym dostał po prostu z pięści od kogoś, tak? I nie wiem, czym to było spowodowane, ale straciłem tylko czas. Anna mi po prostu się wystraszyła, jak mnie zobaczyła, bo się spotkaliśmy pod moją pracą w amerykańskiej firmie, w której pracowałem. I ona jak mnie zobaczyła, myślała, kto mnie pobił. Ja mówię, że nikt. No po prostu takie mi się coś nagle pojawiło na oku i ja nie wiem, co mam, czemu to się stało. No ona była wystraszona, chodź, jedziemy do szpitala. Ja mówię, nie, ja nie chcę do szpitala, mnie to nawet nie boli, no ten, no przejdzie, no. Mam śliwę taką pod okiem, tak. Nie no, do szpitala, bo ona to boi się ten. <laughs> No i dobrze, no ale myślę, dobra, no to chodźmy, no. No to już pojechaliśmy do tego szpitala wtedy i wyczekałem się te 2 godziny. Tak jak mówię, szpital obskurny taki, a lekarz mi zrobił ze mną wywiad, tam się pytał, co się stało, czy się uderzyłem. Ja mówię, że nie, że mi... Mówi, to zdarza się czasem, że może pęknąć takie naczynko i że po prostu tam się krwiak taki zrobił. I to wygląda tak, jakbym miał podbite oko. Ja mówię, no i co teraz? Co z tym zrobić? Operować to czy coś? Nie, no to samo wsiąknie się i ten. I przejdzie. No to co mam zrobić? No witaminę C <laughs> sobie wziąć. Ja sobie myślę, ja nie mogę, ja straciłem tyle czasu, żeby on mi powiedział, że ta witamina C i ten 2 godziny. Anna jak to usłyszała też, to była w szoku. Ja mówię, no i widzisz, po cośmy przyszli do tego <laughs> szpitala, straciliśmy tylko czas, no ale dobrze, dla twojego spokoju ducha, no to tutaj byliśmy, że nic mi nie jest, no i widzisz, co lekarz powiedział, tak? Ja mogłem stwierdzić równie dobrze to samo, tylko że nie wpadłem na pomysł, że witamina C może mi być w jakiś sposób potrzebna. Dojdę do głównej ulicy, przejdę tam już w pobliżu naszego osiedla i tam będę kontynuował zakończenie tego dzisiejszego filmu. Także to jest wszystko, słuchajcie, w tym dzisiejszym odcinku, co wam chciałem opowiedzieć. Tak jak mówię, wszystko już jest dobrze. Może na początku to groźnie wyglądało, no ale tak jak mówię, postępy Są. Karim już prawie ten dzisiaj, no to jakieś tam zabawy rano, trochę za mną, trochę ze mną. Także było już dobrze, już dzisiaj rano nie miał już w ogóle tej gorączki. Czy będzie miał jeszcze później, to się okaże. Jeszcze zostawimy go parę dni może w domu, żeby nie wychodził. Ale ogólnie myślę, że powinno mu już przejść i będzie wszystko ok, tak? Także nie ma się co martwić, no takie rzeczy się zdarzają. Dobrze, że jest też taka możliwość, że ten szpital właściwie tej Marii Skłodowskiej-Curie jest nie tak daleko. W nocy bez korków oczywiście jechało się 10 minut, 4,5 kilometra. Także no, skorzystaliśmy po prostu z takiej opcji, jak to Anna powiedziała. Publiczna <laughs> medycyna jest też po to, żeby z niej korzystać, a nie tylko za wszystko płacić prywatnie. Na coś te składki idą, to jak zawsze powtarzam. No. Także tak to wygląda, słuchajcie. Co więcej, ja kiedyś robiłem taki film na kanale Rafał Mora Vlog z Anią, z którą pracowałem i dyskutowaliśmy właśnie na temat pomocy publicznej i prywatnej, jeżeli chodzi o medycynę tutaj w Rumunii. Nie wiem, czy mi się uda tutaj dołączyć jakiś link do tego vloga. Postaram się może na koniec, także jak coś, to odsyłam na ten drugi kanał. Ten film powstał bardzo dawno, znaczy bardzo dawno temu, no jakiś czas temu, z 2 lata temu może. No, także postaram się go tutaj podlinkować. Także tak to jest. Tyle w tym dzisiejszym odcinku. Słychać właśnie nadjeżdżającą karetkę na sam koniec. To takie zwieńczenie tego, o czym wszystkim tutaj dzisiaj mówiłem. No i co? Widzimy się w następnych odcinkach. Z tego weekendu, tak jak mówię, nie będzie żadnego filmu, ale ponieważ byliśmy w Konstanca nad morzem, to podzieliłem tak na dwie części jeden odcinek, tak, no, żeby nie były też długie te filmy, bo tak to wyszedłby mi znowu gdzieś tam 50-minutowy odcinek, a podzieliłem go po prostu na dwa ze względów też mocy przerobowych moich, zmęczenia i tak dalej, ponieważ pomyślałem sobie, że jak chcę coś edytować, żeby to wyszło po prostu ładnie, włożyć to serce, a to wolę zrobić krótszy film i go podzielić na dwa, także wy zobaczycie drugą część. Pierwsza się pojawiła w zeszłą sobotę, a w następną sobotę będzie po prostu kontynuacja naszego pobytu ostatnich dni w Konstanca. Także na ten film Was zapraszam. No i co? I widzimy się właśnie następnym razem. Was zachęcam do subskrypcji tego dzisiejszego <laughs> kanału, tak? Do lajkowania i do komentarzy tego dzisiejszego odcinka chciałem powiedzieć, do subskrypcji oczywiście też. No i co? Do zobaczenia następnym razem, tak? Wszystkim życzę zdrowia tutaj oglądającym, żeby wszyscy byli w dobrym zdrowiu, żeby nikt się nie musiał borykać z problemami, a szpital był ostatnią po prostu opcją jakąś ostateczną ostatecznością i żeby każdy po prostu musiał unikać tego szpitala, jak nie ma po prostu takiego musu. Tyle definitywnie, żegnam się z Wami. Do zobaczenia następnym razem. No i jeszcze raz wszystkim życzę zdrowia. Pa, pa.